Walc angielski tańczony po kwadracie, na razie dla wszystkich i dla pań, i dla panów. Krok podstawowy, jego wersja tańczona po kwadracie w miejscu. Przygotujemy sobie znowu prawą nogę, prawa noga na raz rusza do przodu. Uwaga, raz. Staramy się robić nie za duże kroki, tak żeby stabilnie stać, trzymać się na parkiecie. Na dwa ruszamy lewą nogą do boku. Dwa. Super. Prawa noga łączy do lewej. Trzy. Od razu przenosimy ciężar ciała. Staramy się zrobić to po to, żeby teraz już nie musieć myśleć, która noga będzie wykonywała kolejny krok. Powtórzmy jeszcze raz. Uwaga, stoimy sobie przygotowani z prawą nogą. Na raz ruszamy do przodu. Uwaga i prawa w przód, lewa w bok, prawa łączy do lewej trzy. Zobaczcie, jak to wygląda. Prawa noga rusza do przodu. Raz, lewa noga rusza do boku. Dwa. I w momencie, kiedy łączymy nogę do nogi, przenosimy ciężar ciała. Trzy, odrywając piętę w lewej stopie. Jeszcze raz. Uwaga. I w przód, w bok, złącz. Świetnie. Powtórz raz jeszcze. Prawa noga przygotowana i przód, bok, złącz. Super. Bardzo dobrze. To samo będziemy wykonywać do tyłu od lewej nogi. Przygotowana lewa noga, lewa noga rusza do tyłu. Raz. Prawa noga do boku. Dwa. Przenosimy ciężar ciała. Lewa noga łączy do prawej. Trzy. Od razu prawa noga odrywa piętę po to, żeby przygotować ją do kolejnego kroku. Jeszcze raz spróbujemy. Przygotuj sobie lewą nogę. Ruszamy do tyłu. Uwaga. I w tył. Prawa do boku. Hop. I lewa łączy do prawej, zmieniając ciężar ciała. Trzy. Świetnie. Zobaczcie, jak wygląda to z boku. Połącz stopy razem, przygotuj lewą nogę. Ruszamy do tyłu i lewa, prawa w bok. Dwa, połącz, trzy. Super.
Spróbujemy połączyć to w całość. Przygotuj sobie prawą nogę. Na raz rozpoczynamy ruch do przodu. Spokojnie, podpowiem, kiedy ruszyć. Uwaga i raz do boku, dwa, połącz, trzy, lewa w tył. Raz w bok, dwa, połącz, trzy. Świetnie. Przód, bok, złącz i tył, bok, złącz, prawa, przód, bok, złącz, lewa w tył, raz, dwa i jeszcze raz. Przód, bok, złącz, lewa w tył, dwa, hop, złącz prawa, raz, dwa i trzy lewa, dwa, dwa i jeszcze raz. I prawa, dwa, trzy, lewa, dwa, trzy, prawa, dwa, trzy i lewa, dwa i trzy. I prawa, dwa, trzy i lewa, dwa, trzy, prawa, dwa, trzy i lewa, dwa. Super, wspaniale. Wyszedł nam kwadrat, dlatego też krok ten nazywa się krokiem tańczonym w miejscu, ponieważ nie wykonujemy żadnych obrotów na razie, nie przechodzimy w jakąś przestrzeń. Krokiem w miejscu do walca angielskiego. Spróbujemy zatańczyć go z muzyką. Uwaga! Raz, dwa i przód, bok, złącz, tył, bok, złącz, przód, bok, złącz, tył, bok, złącz, przód, bok, tył.
Hear my heart For this is the end.
Raz. Świetnie. Super. Jeszcze troszkę.
Time to jam this moment.
Prawa, lewa. Odrywaj piętę.
So overdue, I owe them.
Raz. Świetnie. Super. Lekko.
Swept away and stolen.
Trzymaj symetrię. Super.
Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall.